Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony i nadszedł ten moment, że tego Gnolanda możemy sobie już przyklejmować. Także zaraz pokażę co i jak. Dzięki na, i właśnie tutaj był na Desmos jest taki wpis, dzięki naszemu walidatorowi G, G-Stake możesz teraz odebrać swój Desmos Airdrop za pomocą KEPLR. Po prostu przejdź do GoFundMe na, swój, na swojej stronie portfela i rozpocznij procedurę, klikając tam przycisk Airdrop. Także już Wam pokażę, jak co trzeba zrobić. Przechodzę na tą stronę. Niech mi się tutaj teraz otworzy. Otwiera się Wam tak. Use the KEPLR. Choose your D tag. Na początku Wam się pokażę, żebyście stworzyli D tag. Ja stworzyłem na przykład ten Gradzio dwadzieścia osiem, co często używam. I mój profil jest saved on the chain, because, raczej, ponieważ bym musiał mieć e, Desmos, żeby go zasejwować. Ale tutaj klikamy sobie w airdrop i ready to claim. Piszę tak. I teraz przetłumaczę Wam na polski, żebyście mieli bardziej zrozumiałe. Gotowy do roszczenia. Zapisano profil Desmos, zapisano profil Desmos, połącz czytelny adres, sprawdź tutaj. I tak, teraz tu piszę. No nie możemy profilu zrobić. Rozszerzenie dla użytkowników bez profilu, bez wnoszenia opłat zostanie włączone w ciągu najbliższych dni. Czyli po prostu y, to roszczenie, y, bo nie możemy stworzyć profila, y, będzie, będzie dodane w ciągu paru dni. Czyli po prostu y, będziemy mieli tutaj jakieś pewno już tylko kliknięcie i Desmos nam wpadnie na, na portfel. Tylko ciekawe, czy on wpadnie tutaj na ten portfel i będziemy musieli sobie zrobić jeszcze profil, czy bezpośrednio na KEPLR. Tu akurat nie jest tak dok- dokładnie podane, bo Desmos już jest na KEPLR, tutaj dodany na samym dole, jak widzicie, jest. Także czekamy, czekamy. Dla tych, którzy jeszcze nie sprawdzali, to kliknijcie sobie tutaj, kleicie adres Kosmosa, biorę adres Kosmosa, wklejam, calculate i Wam pokażę, ile się należy i za co. To był Stake i ja mam za Juno, za kawę, za Osmosis, Regen Stake, Osmosis L P, czyli za dodawanie płynności, za Kasza i z Kosmosa. pięćset sześćdziesiąt pięć mi wyszło tego Desmosa. Także już, już na dniach już po prostu powinno to wpaść.
Tak to wygląda. I jeszcze raz. Yy, ja wam ten link do tego przejść do profilu yy, wrzucę pod, yy, pod filmikiem. Także sprawdzajcie sobie, połączcie po prostu portfel, bo będzie właśnie widział już do, e, ten profil, ten port, będzie widział już, już wasz portfel. I tu jest przejście do tego zrzutu. Tylko jak mówię, trzeba chociaż tą nazwę użytkownika stworzyć. Profil, profil, jeżeli byśmy używali kiedyś w przyszłości tego Desmos, no to już sobie, jak będziemy mieli D S M, to sobie po prostu stworzymy w przyszłości. Coś czuję, że to by raczej to ogólnie miały być media społecznościowe, czyli za jakieś pewno działania na tych mediach społecznościowych możliwe, że będziemy mogli tutaj zarabiać za na przykład y, jakieś zdjęcia, za jakieś, nie wiem, y, wpisy, coś w tym stylu. Tak mi się zdaje. Zobaczymy, niech, niech to po prostu się rozwinie i ciekawe, ile ten Desmos jest warty. Zresztą zobaczymy, czy on jest na Miskancie już dodany. Yy, Miscant. To jest Explorer. Miscant to jest Explorer do kosmosu i nie tylko. Yy, I zobaczmy, co, co my tu mamy. Dobra, niech się wymuli. Yy, Kondex, Stargazy, Desmos, Bitkana. Jeszcze nie widzę tutaj tego Desmo, Desmos dodanego, bo tak to byśmy mogli sobie sprawdzić, yy, jaka wartość ewentualnie tego by była. Ale nic, trudno. I to widzę, że coś właśnie nowego Reason weszło i też będzie trzeba to obczaić. Keychain już jest. Właśnie po ile ten keychain, a wczoraj mi sprawdzali, poszedł do góry. czterdzieści dwa. Także fajnie. Bitkana jest cena, bo właśnie tutaj też mieliśmy mieć dostać airdropa, jest osiemnaście. Yy, co tu jeszcze, jaki miał być yy, Emone już było, Sifczenki, Chain Osmosis. To ciekawe właśnie, bo band, band wchodzi do transferów A B C. Ciekawe, czy będziemy mieli jakiś zrzut. To by mnie cieszyło i ciekawe, kiedy Binance'a podłączą do transferów A B C. O, Comdex jest. Zobaczmy, jak ile po ile ten Comdex. Nie ma jeszcze ceny. A wiem, że już jest podłączony. Może jeszcze, w, może jeszcze testują. I czekamy też na zrzut tego z Comdexa. To jak pamiętacie, yy, był robiony już filmik. Także tyle by było na dzisiaj. Yy, jutro będzie losowanie. Ja jutro robię losowanie, także będzie na sto procent jutro. Także trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich serdecznie. I do usłyszenia do jutra. I pamiętajcie, sprawdźcie swój airdrop. Trzymajcie się, cześć!